Siemaneczko Liska, z tej strony mezefiusz, to kolejny odcinek na moim kanale, a więc witam was w pierwszym odcinku z gry Factorio. A więc co? Więc zaczniemy sobie od rąbania kamienia, piecyki. Um, ogólnie w tą grę grałem dosłownie trzy dni temu, e, więc trochę mechaników pozapominałem, ale pamiętam dosyć dużo jeszcze, więc źle nie ma. Pamiętam dosyć dużo z tej gry. Um, nawet jeden świat na szybko stworzyłem trzy dni temu e, i też dosyć, dosyć go podciągłem, chociaż na razie tylko mam niebieskie fiolki, ale jak na pięć e, godzin rozgrywki to naprawdę nie ma źle. E, więc teraz tak, e, pierwsze wiertło bym położył e, tutaj. A więc tak, pierwsze wiertełko, e, rzecz jasna skrzyneczka, w znaczeniu elektryczność. No. Tak, żeby cokolwiek już posiadać. No więc tutaj już położę parę piecyków, wydobędę kilka rud żelaza normalnie za pomocą kilofa, a później wiadomo będę już normalnie stawiał wiertnicę. Najgorzej jest na samym początku, bo to trzeba jednak wszystko pozdobywać po trochu, nie? Tak, więc to nie jest tak jak ostatnio, że miałem multum modyfikacji, tylko jak widzicie będę grał tak w miarę normalnie. Um, parę modyfikacji mam, ale to nie takie, żeby aż e, bardzo utrudniały rozgrywkę, w znaczeniu, że e, no ułatwiały.
Jest night, o co chodzi?
E, I dobra, i tu już jedziemy dalej z tematem. Kolejne dwa pójdą w tamte miejsce. Ja się w tym momencie jeszcze powykopuję kamyczki, żeby mieć na przepalarnię. E, więc tak, jedne, drugie. Miedź mi jeszcze nie będzie potrzebna, bo to dosłownie tylko to na chwilę trochę mieć tej miedzi, żeby cokolwiek mieć. E, piecyki się mi tu będą wytwarzać, fajnie. E, I dobra, więc to już jest załatwione, więc jedziemy z tematem teraz tym. E, a więc tak i tak i po połówce. Dobra, więc miedź mamy załatwioną. E, teraz jak najwięcej zdobyć e, żelaza, rzecz jasna, bo żelazo nam się przyda. Zaraz będzie wszędzie brakować, już to widzę, więc trzeba będzie jak najszybciej zrobić coś takiego. Dobra, więc tu już mamy dosyć dużo wszystkich tych. E, pościnam się w tym czasie drzewka, żeby mieć trochę na rzecz jasna supę energetyczną.
Jasna, jeszcze mi się przyda to.
Mm, to, to dobra, więc wszystko już mam załatwione z takich rzeczy. E, a więc tak, kolejkę logisty-, kolejkę do, mm, ten. Ja muszę ustalić kolejkę, chociaż nie, bo ja bym zrobił coś innego, bo to ogólnie mi chodziło, żeby zrobić coś takiego, coś takiego, takiego, um, takiego oraz takiego. Później pójdzie to i to i później poleci dalej. Dobra, więc tak już będzie dobrze. Um, no, więc tu już się powoli nam wszystkie rzeczy tworzą.
Szybko muszę tworzą.
Potworzyć. No nie chodzi mi, że szybko, ale po prostu chcę jakoś miarę, żeby was nie zanudzić tym wszystkim. Więc teraz tak. Więc tu jest kamień. A my zrobimy się build y, mniej więcej. Tu nie ma już kamienia, więc jest gites. I dobra, maksymalna odległość to by była taka. Taka, dobra. Czyli tak. To jest maksymalna odległość. Cak, cak i dobra. Robię coś takiego, dlatego że em, ten będę stawiał jeszcze pomiędzy tym słupy, nie? Energetyczne. Zresztą zaraz będziecie widzieć, o co chodzi. E, więc teraz tak, to tu polecisz z tym, z tym. I teraz tak, rzecz jasna piecyki wiadomo pójdą tak samo. Ja to nazywam piecykami, wiem, że to nie są piecyki. Nie musicie mnie poprawiać, bo ja o tym bardzo dobrze wiem. Ale ja to po prostu lubię nazywać piecykami. No. Więc tak, też mam załatwioną jedną sprawę. Więc też mamy pociągnięte to. Więc to poleci w tym miejscu. To mamy załatwione. I ogólnie już możemy wrzucać węgla, tak żeby się nam zapełniły rzecz jasna te. I teraz powinno to zwolnić wszystko. O, i pozwalniało, więc jest gites. Więc wszystko pasuje. To musi być w miarę ładnie wszystko wyglądać. Więc dobra, tu już mamy początki, zarysy tej energetyki. Więc w tym momencie możemy lecieć dalej z tematem i powoli ciągnąć belty w górę. I teraz tak, ja bym jeszcze chciał zostawić, żeby jeszcze działały się rzecz jasna tam przepalarnie, bo wiadomo, jeszcze nie mamy takich przepalarek, żeby naprawdę mieliśmy ten, wiadomo o co chodzi.
W miarę trochę tej estetyki trzeba jednak zachować. A więc dobra, więc to poleci rzecz jasna o tak. I dobra, tam już mamy prąd pociągnięty. A więc tu pójdzie tak i teraz tak. Ogólnie to zrobimy coś takiego. E, jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. A więc teraz tak, cak, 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 cak. Miejsca i to poleci. Wiadomo, o co chodzi. I jak najmniej miejsca wykorzystywać. I dobra, i coś w tym stylu poleci tutaj, nie? I dobra, coś takiego tutaj poleci. A więc dobra, spoko, więc y, tu lecimy z tematem, rzecz jasna. Y, wiem, ja naprawdę zanudzam, ale to są pierwsze odcinki, więc naprawdę nie wymagajcie od tego czegoś specjalnego, nie? A prawdopodobnie i tak ten odcinek będzie przyspieszony bądź powycinany i to dosyć bardzo, bo za dużo się w tym odcinku i tak nie dzieje. I dobra, i mamy początki, wiadomo sam, wiadomo o co chodzi, nie? A więc teraz tak, ile to prądu zżera? cztery wiertnice, trzysta sześćdziesiąt niespełna nawet, że. A więc dobra, więc tak, to poleci w tym kierunku. Fuck, nie do końca o to chodziło. No i teraz pasuje. Więc tak to właśnie będzie wyglądało na początku. E, prawdopodobnie jeszcze zrobię jedną rzecz. E, ale to zobaczymy, czy dokończę tą rzecz.
Jak widzicie.
Widzicie, e, powolutku, powolutku sobie tutaj zaczynam robić e, te... Um, no, zaczynam odkrywać ten em, automatyzację. Jezus, jak ja się dzisiaj jąkam totalnie. Masakra dzisiaj ze mną. E, no, więc powoli zaczynam robić automatyzację, jak widzicie. E, I będę mógł skończyć e, tak, jak leci w projekcie moim. E, I tak, ja ogólnie mam jeszcze projekty z pakietami, nie? Więc tak jak widzicie, tutaj mam z pakietami czerwonymi oraz zielonymi oraz niebieskimi. E, później rzecz jasna wam pokażę, jak to się będzie prezentować wszystko dokładnie. E, I to są takie drobniejsze rzeczy, ale to tam mniejsza z takimi rzeczami. To, no, to być może postawię jako pierwszą rzecz, przynajmniej będę miał na automaty produkcyjne, jak i również e, na e, insertery oraz na ten, na belty. No i dobra, majstry, więc tak jak widzicie, e, stworzyłem taką małą, dosłownie mikroskopijną tą e, przerabiarkę, żeby e, posiada takie podstawowe itemki typu podajniki i tym podobne. A więc co, więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. E, w następnym odcinku stworzymy już normalnie prawilną e, ten fabrykę y, czerwonych oraz zielonych pakietów. E, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał. Widzimy się niebawem w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.